Jeśli lubicie tureckie telenowele, to wiecie, że mają jedną zasadniczą wadę. Kiedyś się kończą. Ale to zazwyczaj oznacza, że zaczną się nowe. Więc może nie jest to jakaś wielka wada. W polskiej telewizji zakończyła się emisja serialu Elif i trudno wyobrazić sobie lepszego następcę dla tej produkcji niż Zranione ptaki. Z co najmniej kilku powodów. Po pierwsze, to też turecka telenowela, więc fani charakterystycznych dla tego kraju klimatów nie będą zawiedzeni. Po drugie, występuje tu także część obsady Elif, dzięki czemu łatwiej będzie oswoić się z nową fabułą. A po trzecie, tu też bohaterem jest dziecko, w tym przypadku chłopczyk. Zranione ptaki to historia młodej dziewczyny, która opiekuje się młodszym przybranym bratem. Małego Omera ktoś kiedyś podrzucił jej ojcu. Facet chciał dziecko sprzedać, ale został aresztowany. Meriem przygarnęła kropka, nie wiedząc, że to porwany syn wpływowego bogacza. Brzmi obiecująco, prawda? W rolę Meriem wciela się dwudziestoośmioletnia Gizem Arikan, pochodząca ze Stambułu aktorka. Karierę głównie serialową robi od sześciu lat. Dla szczególnie zainteresowanych ma sto sześćdziesiąt osiem centymetrów wzrostu, waży pięćdziesiąt pięć kilogramów i jest zodiakalnym wodnikiem. Niekwestionowaną gwiazdą serialu Zranione ptaki jest ośmioletni Emre Mete Sönmez. To syn Turczynki i Bułgara. Ten mały słodziak już cieszy się w Turcji rosnącą popularnością. Ma nawet własne konto na Instagramie. Śledzi je już prawie czterdzieści tysięcy osób. W nowej telenoweli możemy też podziwiać aktorkę znaną z Wiecznej Miłości. Aysen Inci wciela się w członkinię zamożnej rodziny, z której pochodzi mały Omer. Serial Zranione ptaki powstał w Stambule, a w Turcji doczekał się stu sześćdziesięciu pięciu odcinków. W Polsce jest ich więcej, dwieście jeden, bo jak to z tamtejszymi produkcjami bywa, u nas został podzielony na krótsze epizody. To, co szczególnie mnie urzekło, jeśli chodzi o szczegóły, nazwijmy to techniczne, nowej produkcji, to daty premiery. W Turcji pierwszy odcinek został wyemitowany w Prima Aprilis. W Polsce trzy lata później, w pierwszy dzień wiosny. Jeśli wierzycie w znaki, to chyba trudno o lepszy.